dziesiątego grudnia w Auli Kryształowej warszawskiej S G G W wręczono nagrody zwycięzcom dwudziestej pierwszej edycji rankingu trzystu najlepszych przedsiębiorstw rolnych w dwa tysiące czternastym roku, któremu patronuje miesięcznik Przedsiębiorca Rolny. Ranking to prestiżowy konkurs prowadzony od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku przez Instytut Ekonomiki Rolnictwa i Gospodarki Żywnościowej oraz Agencję Nieruchomości Rolnych. Ma na celu prezentację osiągnięć gospodarstw utworzonych na bazie byłych P G R-ów.
Poddanie się pod pewną weryfikację tego, co się robi, to jest duża odwaga. I trzeba było pierw namawiać. Dzisiaj po prostu ci przedsiębiorcy się poddają, ale nie dlatego, żeby być ocenioni, tylko dlatego również, żeby wyciągać wnioski na przyszłość.
Waldemar Humięcki, który pełni obowiązki prezesa A N R, podkreśla, że współzawodnictwo w nowoczesnym rolnictwie jest konieczne.
Przedsiębiorstwa, produkcja to tak jak w sporcie, rywalizacja jest wskazana. Pokazać najlepszych, przykłady, jak dochodzili do tego, z jaką determinacją i jest to wzorzec dla pozostałych, którzy mogą jeszcze coś u siebie zrobić.
Ranking trzystu to kompleksowe podsumowanie wyników ekonomiczno-finansowych trzystu najlepszych wielkotowarowych gospodarstw rolnych. Składa się z dwóch rankingów głównych dla przedsiębiorstw rolnych i rybackich oraz siedmiu podrankingów.
Będziemy ten ranking wspierać i będziemy namawiać instytut i wszelkiego rodzaju instytuty inne badawcze do tego, żeby się włączały i dobrze by było, żeby powstawały wnioski, bardzo cenne wnioski, które będą kierowane nie tylko do tych, którzy biorą udział w tym, ale w ogóle do obszaru gospodarstw rolnych w Polsce.